Slendrina! Ja się nie chcę odwrócić, bo to jest... No właśnie, to jest to, o czym mówiłem! Że ona stała za mną, ja normalnie czułem oddech jej pleców. Ja sobie obiegnę wokół tego domku, zobaczcie, czy przypadkiem... Babcia! Babcia i Slendrina, no! Przecież to jest creepy, to jest mega creepy, no! Zamykamy drzwi za sobą. Dobra, drzwi... Widzenia. Dobra, lecimy stąd. Ja! Wydaje mi się, że też będzie jakiś śmieszny No! Tego też pewnie zagram na maksa. Do widzenia! <laughs> Znaleźć, nie, tu jest jakiś namiot! Namiot Slendrina, weź się, odwal. Nie wiem dlaczego 2390, ale to po prostu nie działa. Yo! Slendrina, ona czasami tak po prostu dwa razy się zbuguje i dwa razy nas zaatakuje. Dobra. 5, 3, 7... 5, 3, 7, 9, 5, 3, 7, 9, 5, 3, 7, 9, 5, 3, 7, 9. Dobra, lecimy. 9, dobra. Ona gdzieś tutaj chodzi. Tu jest w ogóle jakieś oko!
戦車ってどんなものだっけ？
あのですね、装甲の厚い車で長い砲身がついてるのもあって。
Creepy, ale w końcu się tutaj w tym... No! No! W tablicy tutaj też niczego nie ma. Ja się nie chcę za mną odwracać, za siebie, żeby ona mi tutaj za chwilę... A! Właśnie o to mi chodzi! Właśnie o to mi chodzi, że tak jest zawsze. Jeżeli ja się odwracam, to ona automatycznie mnie ciągnie do siebie. To już nie lecimy dalej tutaj z tematem. No, Slendrina, please no! Please no, please no. Dobrze, bo wydaje mi się, że to piętro już jest przez nas... Ja! Tutaj coś tu znalazłem. Dobra, jest kluczyk, mamy kluczyk. Oh no, no! Jest bezpiecznik, mamy 4 z 8. Idziemy po malutku. Sobie tutaj drzwi, nie ma Slendriny tutaj nasz... No! O, dlaczego ona mnie tak ciągnie do siebie? Slendrina, Slendrina, Slendrina! Czasami jak tak mówię, to ona się pojawia. No to jest właśnie to, o czym teraz mówiłem. Zamykamy teraz tutaj te drzwi i widzę, że tu jest chyba pokój. Ona gdzieś tutaj była! Dobra, otwieramy tutaj, otwieramy tutaj, otwieramy tutaj, nie ma żadnego Jak ja nie lubię, jak ta Slendrina jest tak blisko, to jest nienormalne. Mamy tutaj. Najprawdopodobniej jest to las, w którym się czuję bardzo... Blokowały, więc teraz czym prędzej lecimy sobie tutaj do góry. Ja sobie tutaj apteczki użyję, żeby nie było tak, że u góry znajdą się trzy Slendriny. Dobrze, mówiłem, że trzy Slendriny tutaj naraz wyskoczą, no! Okej, Slendrina tam... Slendrina, no! No co jest grane? Slendrina, no! Możemy zginąć, tak zginąć przed końcem. Nie powinno być dobrze! Myślałem, że zginąłem, ale przewróciłem się. Najprawdopodobniej przewróciłem się przez to, że...